Czy fala uderzeniowa jest skuteczna przy stanie zapalnym Achillesa? Na przykładzie mojej pacjentki, która zadzwoniła specjalnie po to, aby zrobić zabieg fali uderzeniowej na ścięgno Achillesa, warto jest się pochylić nieco głębiej nad jej przypadkiem. U pacjentki zauważyłem skrót funkcjonalny jednej kończyn aż o 1 cm. Dodatkowo zmiana strukturalna w obrębie stopy powodowała, że podczas zwykłego przysiadu dochodziło do bardzo dużego koślawienia stawów kolanowych. Pacjentka biega, wykonuje trening siłowy, a objawy bólowe towarzyszą jej od około 6 miesięcy. Zatem, jeżeli zależy nam na krótkotrwałych i marnych efektach terapeutycznych, to można wykonać falę uderzeniową w miejscu samego objawu. Natomiast jeżeli zależy nam na efektach znacznie lepszych i dłuższych, warto jest wykonać kompleksową diagnostykę i wyprowadzić pacjentkę tak, aby funkcjonalnie jej ciało było prawie że idealnie symetryczne. A czy Ty masz objawy bólowe? I czy na pewno jesteś symetryczny? Napisz w komentarzu albo już dziś zapisz się na wizytę w moim gabinecie. Cześć!